Witajcie kochani, nazywam się Franek i dzisiaj w zastępstwie A S D pięć dwa pięć poprowadzę dla Was ten program. Jak mogliście zauważyć, A S D pięć dwa pięć bardzo długo nie nagrywała filmików. Pewnie się za nią stęskniliście, prawda? Jeśli tak, oglądajcie dalej ten program. Może w końcu Wam się pokaże. A tak na marginesie, czy nie jestem przystojny? Moją zaletą jest to, że bardzo lubię się przytulać i jestem bardzo, bardzo mięciutki.
Witajcie kochani, teraz pora na mnie. Mam nadzieję, że wstęp, który zrobił Franek, podobał Wam się. Ja przychodzę do Was z takim filmikiem, ponieważ jakiś czas temu, około dwa tygodnie temu, dostałam e, maila z, od firmy Paese. Wcześniej zarejestrowałam się na ich forum. E, wszystkie linki dostaniecie na dole. No i właśnie oni wysłali mi, mi maila z treścią właśnie taką. Testuj nasze produkty za darmo. Przetestuj nasze produkty za darmo, pokryj koszt przesyłki, a wyślemy do Ciebie produkty o wartości sześćdziesięciu złotych. Aby otrzymać produkty, wpłać na konto dziesięć złotych na poczet kosztów przesyłki i pakowania. Tak więc y, oczywiście nie mogłam z tego skorzystać, no i przesłałam właśnie na podany numer konta te dziesięć złotych. No i w przeciągu dwóch tygodni przyszła do mnie paczuszka, w której e, znalazłam następujące rzeczy. Po pierwsze, był taki katalog bardzo kolorowy, bardzo fajny, ze wszystkimi produktami, produktami właśnie firmy Paese i powiem Wam szczerze, że jestem bardzo zainteresowana tymi właśnie produktami. Jest tu kilka rodzajów podkładów, są podane również ceny. Podkłady są w cenie no, od szesnastu złotych do powiedzmy trzydziestu złotych. Nie miałam nigdy tych podkładów, więc nie będę się wypowiadać na ten temat, ale myślę, że przyjdzie czas, kiedy je wypróbuję. Następnie są przedstawione w katalogu pudry rozświetlająco-brązujące, takie meteoryty, różnego rodzaju właśnie pudry sypkie, w kuleczkach, Róże, również takie meteoryty. Tutaj mamy właśnie jak konturować twarz, bardzo przydatna informacja. Poza tym korektory, bazy pod makijaż, no i to, co tygryski lubią najbardziej, czyli cienie. Mają różnego rodzaju właśnie cienie w swoim asortymencie, takie diamentowe, tria, pojedyncze, yy, kaszmirowe, matowe, yy, takie kolejne tria właśnie, takie paletki albo coś takiego. Yy, no powiem wam, jak na to patrzę, no to po prostu nic tylko iść i się zaopatrzyć właśnie w takie cudeńka, bo myślę, że warto. Następnie tutaj są tusze, no tak też do trzydziestu złotych, dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt na przykład. Kredki wodoodporne do oczu za jedenaście złotych, e, błyszczyki za szesnaście złotych, yy, właśnie coś takiego, yy, oraz lakiery do paznokci, odżywki, yy, róże znowu, pędzle są też w asortymencie, do makijażu różnego rodzaju, do podkładu tutaj widzę, do różu, do pudru, do cieni, jakiś skośny. No i są też takie duże palety makijażowe, które zawierają różne kombinacje, na przykład pudry, róże, e, bronzery, cienie, paletki właśnie te trio. E, no i te palety już kosztują no, powyżej stu złotych. Myślę, że to też taka fajna, fajny gadżet, jeśli ktoś interesuje się makijażem lub wykonuje makijaże na różne okazje. Tak więc tak się przedstawia katalog, bardzo fajna sprawa. Dostałam również fakturkę, no i produkty. Dostałam trzy rzeczy. Pierwszą z nich jest cień, diamentowy cień do powiek, numer dwadzieścia cztery. Wygląda w ten sposób. Zrobię Wam słoczyka, mam nadzieję, że będzie widać. Coś takiego. Ogólnie szukałam czegoś takiego, więc no fajnie, że wyszło akurat, że e, dostałam właśnie taki cień na jesień, jak znalazł. E, no i ten cień w tym katalogu kosztuje około dziesięć złotych. Tak więc e, fajnie jest go. E, ile mamy tutaj? Pojemność No, nie mogę znaleźć. Mniejsza z tym. Poza tym dostałam e, e, Dancing Queen puder brązujący z drobinkami numer osiemset pięćdziesiąt. Myślę, że to jest właśnie ten produkt, który oni zamienili, bo wcześniej firma Paese była firmą Euphora, tak więc widać, że tutaj jest jeszcze Euphora napisane. No i taki puderek, bronzerek kosztuje około szesnaście złotych, z tego co wyczytałam w katalogu. Ma, jest bardzo mięciutki, taki fajny, kaszmirowy, z drobinkami. Taki fajny efekt właśnie rozświetlenia daje. No mi się osobiście takie rzeczy podobają. Mimo tego, że zima idzie, używam bronzera codziennie. I poza tym dostałam również taki róż do policzków w numerze sześćset trzydzieści i on w tym katalogu jest za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Jest coś takiego, takie duo właśnie, jaśniejsze i ciemniejsze. Również zawiera drobinki, ale nie takie nachalne. Yy, właśnie nie jest perłowy, tylko matowy z odrobiną właśnie takich yy, drobinek. O, coś takiego. Odebrałam paczuszkę dzisiaj i od razu chciałam się z Wami y, tą informacją podzielić. Y, myślę, że będę stosować te produkty, no bo tak na pierwszy rzut oka bardzo mi się podobają i będą e, idealnie pasować do moich dziennych makijaży. E, tak więc jeśli dostaliście taką e, propozycję, czyli maila od firmy Paese, e, dajcie proszę bardzo znać, czy e, co dostaliście w, paczusz, w paczuszce, e, czy dostaliście takie same kosmetyki jak ja, czy może coś innego i czy już je stosowaliście i czy jesteście z tego zadowoleni. Tak więc to taki filmik na szybko. Chciałam się podzielić właśnie tą informacją, no i może jeszcze ktoś będzie miał okazję, może na e, właśnie stronie internetowej firmy Paese będzie taka informacja i będzie można skorzystać właśnie e, z przetestowania ich produktów za dziesięć złotych. Z tego co obliczyłam, no te kosmetyki nie kosztowały sześćdziesiąt złotych, no ale czterdzieści pięć pięćdziesiąt złotych za, za, za te kosmetyki spokojnie można by było wydać. E, tak więc dziesięć złotych, pięćdziesiąt złotych, super sprawa, jeśli macie okazję, to spróbujcie. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym e, e, filmiku. Na pewno będzie jakiś filmik makijażowy, e, konkursowy, no i jeśli macie jakieś propozycje na filmiki, które mogłabym dla Was nakręcić, bardzo proszę Was o taką informację. E, jeszcze raz żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa, pa.
No i oczywiście zapomniałam, przecież Franek się z wami nie pożegnał. Franio, pożegnaj się z widzami.
Pa, pa! Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bardzo miło było Was poznać. Pa, pa!